Chciałem wrócić do, do Ekstraligi, do, do klubu ekstraligowego. Nie udało to się z moim dotychczasowym klubem z Grudziądza, chociaż bardzo tego chcieliśmy. Udało się. Pojawiła się propozycja z Polonii i myślę, że dla mnie na dzień dzisiejszy to była optymalna decyzja, że podpisałem ten kontrakt i z tego się bardzo cieszę. Znaczy tak, nie myślę o tym, czy mogę być prowadzącym, czy nie. Najważniejsze, że nas jest pięciu, bez jakiegoś zbytniego walki o skład, bo wiadomo, jak to się kończy. Będziemy spokojnie o miejsca, więc każdy będzie wie, na czym jego zadanie polega. Każdy ma jeździć jak najlepiej potrafi. I myślę, że z tego może być nawet niezła ekipa. Mówię, nie mówię tutaj o jakimś tam złotym medalu w Pol- drużyną Mistrzostw Polski, ale o jakieś tam dobre miejsce. Niekoniecznie na podium, ale dobre miejsce na koniec rozgrywek. Wiadomo, teraz jest dziesięć drużyn, więcej meczy, więc myślę, że będziemy mieli ku temu okazję, żeby się po prostu dobrze zaprezentować i dobrze jeździć. Myślę, że każdy wie, na czym stoi, każdy wie, po co podpisał ten kontrakt w Polonii, po prostu żeby dobrze jeździć i, i każdy chce dobrze jeździć. Tylko to zależy jeszcze od, od wielu innych czynników i myślę, że jak te czynniki się spełnią, będzie wszystko w porządku. Mamy Emila, Tomek Gapiński został, Robert Kościecha, więc myślę, że będzie solidna, dobra ekipa. Przede wszystkim Polska taka, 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 taka swoja. Emil i Artiom też myślę, że rozmawiają po polsku, więc myślę, że będzie dobrze. Liga, Liga przede wszystkim Polska, Szwecja i na razie Dania. Chcę się tam jak najlepiej zaprezentować, jest coraz lepiej, więc myślę, że pora, pora iść znacznie do przodu. Zastanawiam się jeszcze nad Anglią, mam jedną propozycję, ale no na razie ją analizujemy i przeglądamy i czekamy, no może coś się trafi więcej. Jak nie, zostaniemy przy tych trzech ligach i będzie wszyscy, będzie, będę podporządkował wszystko tu, żeby było jak najlepiej. A co indywidualnie? Na, na, na pewno finał Mistrzostw Polski i mam nadzieję, mam nadzieję dostać szansę od pana Marka Cieślaka, od trenera do następnej eliminacji do Grand Prix i powalczyć tam, bo wiadomo, są to ciężkie zawody, ale, ale można je przejść. Udowodniłem to w, to w tym roku, że było nawet całkiem nieźle. W finale mi trochę nie poszło, ale chcę to poprawić w następnych latach, więc myślę, że będzie dobrze.